Ahoj, cześć. Dzisiaj witam Was nad jeziorem Jeziorak, a dokładnie z plaży w Kwirach. Opowiem dzisiaj Wam, w jaki sposób laminuje się elementy na jachcie. Opowiem Wam, po co się to robi, dlaczego się to robi, w jakich warunkach powinno się to wykonywać i z jakich materiałów. Zapraszamy do oglądania. Ahoj, witam serdecznie. Właśnie znajdujemy się w szkutni. Miało być od podwięzi wantowej, ale uznałem, że to za mało, więc poszło trochę grubiej i opowiem o laminowaniu podwięzi burtowej.
Widzicie tutaj element zewnętrzny podwięzi burtowej. Podwięź burtową wykonuje się po to, aby wzmocnić elementy konstrukcyjne kadłuba jachtu żaglowego. Podwięź służy do zamontowania wantu.
Od środka mamy zamontowaną, przyklejony krzyżak, który montowany jest za pomocą maty szklanej i żywicy. Jest wlaminowany, a to, co tutaj widzicie, to jest element zewnętrzny.
Do przykręcenia krzyżaka do burty wykorzystano śruby o grubości 12 mm.
Tutaj mamy już przygotowaną matę szklaną. Zbudowana jest ona z losowo zorientowanych pasm włókien szklanych i najczęściej wykonana jest ze szkła wodnego. Tutaj mamy akurat grubość 450. Mamy tutaj przygotowany przyrządek, który będziemy używali do laminowania. Mamy tutaj wałek miękki, którym będziemy nakładali żywicę na matę szklaną. Chodzi o to, aby namoczyć na tyle żywicę, żeby ona była plastyczna i była w stanie pokryć nam dobrze ten krzyżak, który będziemy laminowali, który będziemy wklejali.
Temperatura w pomieszczeniu, w którym odbywa się laminowanie, to 20 stopni Celsjusza.
Nakładamy mata, żywica, mata, żywica. Pamiętamy o tym, żeby nie nakładać zbyt dużej ilości mat, ponieważ nam spadną pod własnym ciężarem.
Proporcje zastosowane do przygotowania żywicy były zgodne z zaleceniami producenta. Pamiętajcie, że im więcej utwardzacza, tym szybciej zacznie Wam żelować żywica. A w związku z tym czas na laminowanie jest bardzo krótki.
Następnie używamy wałka metalowego, za pomocą którego będziemy rozcierali czy usuwali powietrze, które znajduje się między matami. Chodzi o to, aby nie powstawały między matami miejsca z powietrzem, żeby nie tworzył nam się bąble, bo wtedy mata do maty nam się nie sklei. Następnie mamy rękawiczki, dbamy o ochronę rąk i maska która będzie chroniła nasze drogi oddechowe.
Do laminowania użyto żywicy poliestrowej Estromal 11LM02. Zastosowany utwardzacz to Metox 50. W razie pytań zachęcam do kontaktu telefonicznego lub e-mail. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, zapraszam do subskrypcji. Ahoj!